Siema, jest psychiatryk. Wczoraj wieczorem poszedłem sobie na siłownię, chciałem zrobić trening barków. Wieczorkiem było niewiele osób, są tam dwie bramki do wyciskania, wiecie, na bareczki. Zająłem sobie miejsce, ławeczkę, zrobiłem dwie serie. Przed tymi bramkami dwa metry z przodu są lustra. Nagle przychodzi baba, jakieś sześćdziesiąt pięć lat, w koszulce na ramionczkach, cała pomarszczona, plecy wytatuowane, chyba bez biustonosza, ponieważ piersi wisiały jej aż do pępka, do tego obcisłe leginsy, dupsko wisi aż do kolan. Przyszła z hantlami, wpierdzieliła się centralnie przede mnie i zaczyna robić przysiady z hantlami przed tym lustrem. Obok było miejsce wolne. Ja tak patrzę na nią z niesmakiem, ponieważ dupsko wypina mi praktycznie pięćdziesiąt centymetrów przed moim nosem. Skończyła robić ćwiczenie, odwraca się do mnie i mówi: dlaczego pan patrzy cały czas na mój tyłek? Ja mówię, a gdzie mam się patrzeć? Ma pani obok wolne miejsce, dlaczego akurat pani trenuje tutaj? Ona czuje się seksualnie przeze mnie molestowana i ona idzie teraz do trenera na skargę. Pomyślałem sobie, jakaś walnięta. Przyszła z trenerem, oczywiście wszystkich tam znam, ponieważ dziewięć lat chodzę tam na siłownię. Trener się pyta, co się dzieje. Mówię, nic się nie dzieje, trenuję sobie tutaj. Ona przyszła, wypina mi dupsko centralnie pod nos. A ona mówi, ona tutaj zawsze przed tym lustrem trenuje. Trener do niej, no ale obok ma pani wolne, niech pani idzie tam. Wy jesteście obaj przeciwko mnie. Ona wie, że ona ma fajny tyłek, ale nie wolno tak patrzeć na ten tyłek, jak ja to robiłem. Pomyślałem sobie, chyba oszaleję. W tym momencie powiedziałem do niej, ma pani tutaj lustro, niech pani spojrzy, jak pani wygląda. Nawet jakby była pani ostatnią kobietą na tej planecie, to wolałbym sobie zwalić konia. Słuchajcie, trener aż się odwrócił. Widziałem, że nie może wytrzymać ze śmiechu. Ona powiedziała, że w życiu nikt mnie tak nie obraził. Ona nam załatwi, żebym ja tutaj więcej nie trenował, a trener, żeby tutaj nie pracował. Słuchajcie, chyba ludziom wali na głowę. Takie krótkie opowiadanie ode mnie. Nie mam pojęcia, co się tutaj z ludźmi dzieje. Piszcie, czy w Polsce też jest podobnie. Do następnego, pozdrawiam, cześć.